And the moon will always smile in my dreams, in my dreams. And the sun will always rise in my dreams. So it seems.
Zapraszam na film. Serdecznie dzisiaj jesteśmy... Halo? Halo? sześć przecinek dwa litra. czterysta pięćdziesiąt koni.
Przygotowanie przemoznawcy do nagrywania tego wypasa.
Nowe zawieszenie. Rozebrany w drobniutki mak, wypiaskowany.
Kurwa, zrobione na nowo.
Ta? No dobra, no to pasuje. Wszyściutko.
Wszystko, kurwa.
No to za...
Czekaj, zawieszenie, co tam jeszcze było? Zawieszenie, wymieniona skrzynia biegów z automatycznej na manualną.
To jest ale swap prawdziwy. Dobra, nagrywamy, wszystko wiemy.
Dobra.
No. A więc tak, tu jest wybieg dla koni, tu mamy Mustanga i co to się dowiedzieliście, bo ja już zapomniałem. <laughs> Ale w każdym razie wiem, że jest tutaj zrobiony bajer. Był automat, jest manual od nowego Mustanga. Unbelievable, sam w to nie wierzę, ale wiarygodne, że tak jest. Właściciel tak mówi. Słuchajcie, sześć dwa motor, czterysta sześćdziesiąt koni, tył napęd. To, co tu się dzieje pod maską, to się w pale nie mieści. Natomiast wizualnie to auto od zera do dziesięciu jest oczywiście na dziesięć, bo jak już mówiłem, zaraz powiem, jak już w samochodzie będziemy jechali, już to mówiłem, to powiem krótko. Jest to ikona lat sześćdziesiątych amerykańskiej motoryzacji i ten Mustang jest tego najlepszym dowodem. Jak on wygląda, zobaczcie te chromiki, to wszystko to ma. I to auto wychodziło oczywiście w tych barwach, w tym kolorze, cały jest oczywiście odrestaurowany, jeżeli nikt się komuś nie myśli, że on tak wyjechał ten lakier jest fabrykiem. Żeby nie okazało się, że przyjedzie jakiś Janek tam i będzie chciał kupić i on przyjedzie z tym do metalu. Debil jebany. Wiadomo, że odrestaurowany. Słuchajcie, chromik, to wszystko, zobaczcie te zatrzepy. Zobaczcie, to jest Ford, tak? To nie jest Ford, gówno Ford, tak się wiarze wydaje. Słuchajcie, no nam to tamten Ford się kojarzy, jakaś fiestucha, tak, jakiś Ford Transit, co tam jeszcze gadałeś?
Transit.
Jakie są jeszcze Fordy? Jakiś Mundek, Mundek, zajstraniec.
Mondeo jeszcze jest i
A to nie jest to. To jest prawdziwy Ford.
Escort.
Przejdźmy z boku, przejdźmy na profil auta. Zobaczcie te felgi, środek czarny. Teraz kurwa u nas tak malują felgi, zobaczcie, to to sześćdziesiąty czwarty rok, oni już bawili się na chromie. Oni już z czarnidłem do opon lotali sześćdziesiąt lat temu. To, to jest kurwa niesamowite. Podejdź tu z boczku, Skarix.
Którego boczku?
No tego tu boczku, no. Fajny tu emblematy G T trzysta pięćdziesiąt, nie wiem co to znaczy, ale wygląda to ładnie, może to jest jakaś wersja Mustang G T trzysta pięćdziesiąt, no na pewno to jest taka wersja, bo to jest logiczne. Zobaczcie te małe lusterka, zobaczcie to małe, no pięknie tu wygląda wszystko, ale te wloty, do czego one są? One są do chłodzenia może opon, może do wizualizacji. Tutaj są zrobione jako atrapy. Wydaje mi się, że one są dorzucone, nie są oryginalne, ale wygląda to na wypasie.
Tak.
I powiem tak, jeżeli ktoś to dorzucił, bo miał taką wizję, to jest na mega wypasie kozakiem, bo zrobił to dobrze. Tylnie oczywiście laczek szerszy, siedemnastocalowe felgi, jakby ktoś się pytał, nie dwudziestki tak jak mam ja, tylko siedemnastki tak ma on tu. I taka jest sprawa. Dlaczego one są siedemnastki? Bo to są siedemnastki, dlatego są siedemnastki, bo są siedemnastkami. Przejdźmy do tyłu. Otworzymy to, no otworzymy, nie, nie otworzymy, wiecie dlaczego? A, tu jest wlew paliwa. Tu jest wlew paliwa, przez przypadek znalazłem wlew paliwa. No chleję to wuchtę, chleję to wuchtę, ale jak już powiedziałem, mamy cały bak paliwa i my to dzisiaj z Oskarixem wyjeździmy. Oskarix podniecony jak, jak tak, to mu się nie chce jeździć kurwa samochodem, a mówi, że Mustangiem się przejdzie. Tak ci mówię, to akurat kurwa, ty Mustangiem się nie przejdziesz, bo zaraz wyjebiesz.
<laughs> Okej.
Tył. Zobacz te ładne lampki, znowu chrom, jak to fajnie wygląda. Zobacz tutaj, pyk. Rurka jedna, druga. No ja powiem krótko i na temat. God damn it, Jesus Christ man, tak? No jest auto przepiękne, jest auto cudowne. Nie ma co za bardzo. Znaczy właśnie jest to za bardzo się podniecać, bo to jest właśnie taki kurwa kot.
A patrz, kto tam na nas patrzy.
Kityżynka, ty było, kityżynko. Chodź tu, brat przyjechał, brat przyjechał, z Ameryki przyjechał, ciotka przyjechała z Ameryki. Silnik, maska. W moim tego nie pokazaliśmy, bo było, to jest dwa litry. Odbezpieczamy tutaj jedną zawleczkę delikatnie, żeby nie uszkodzić, nie poruszać, nie porysać karoserii. Mamy tutaj taką drugą wtyczkę. Pek! Powieszamy delikatnie. Mamy tutaj taki cycuszek, gdzie podnosimy tą maskę. Pokaż, kurwa. Czekaj, czekaj. Chuj, jakie śrubki lotają, panie. Czekaj. Czekaj, czekaj, kurwa. Chuj w to się. Czekaj, czekaj.
Dzisiaj?
Czekaj, czekaj, kurwa. Kurwa. Czekaj, czekaj.
Dobra, kończę to ujęcie.
Dawaj, chodź z drugiej strony, podbijaj, kurwa, nie pierdol. Zajmiemy się środkiem.
Dobrze.
O, powiem krótko i na temat. Pięknie to wszystko wygląda. Chromik, drewniana kierownica, czarna skórzana sufitówka.
No co mogę powiedzieć o Mustangu z sześćdziesiątego czwartego roku? No jest bujana na maksa, ale oni się wtedy wozili, kurwa, my na kłezach, a Uni Mustang. Musicie sami ocenić tego wypasa, no bo co, no bo, no bo co mam gadać, już lat sześćdziesiąte czwarte mnie jeszcze nawet nie było, kurwa, w planach, a zobaczcie, jak oni się bawili. Oskar X, ty nagrywaj ładnie, a wy oceniajcie. No jest pięknie, jest wypas, auto, paliwo, smród paliwa. Ogromne ilości decybeli wydobywających się z tłumików. I tym zajmie się właśnie teraz ta szkapa Lebera, stara szalonego naukowca, bo szalona na Europie. Osobno pojali te łochy. Dobry, teraz ja się zajmę tłumikami, nie ma tego łocha. Sam pojechał na urlop. Powiem krótko, Godo lepiej niż jakiś Harley. Ale jest ryk. To nie są tłumiki, to jest motor. Ale goto. Wchodzimy do tego wypasa, uuu, robić rundki na mieście, bujankę. Pakuj się, Oskar. Ło, jeżdżenie takim wypasem to już nie chodzi tu o umiejętności. To jest zupełnie inna jazda. Tu po prostu jest wow! Jedzie się rewelacyjnie, nie powiem wam tak. Jedzie się tak se, ale nie o to chodzi. Jest taka bujanka. To są lata Elvisa Presleya, a my teraz z Oskarixem se lecimy. Cobra! Na kierownicy, pięknie to wygląda. Nie ma układu kierowniczego, nie ma, auto jedzie jak chce. Ale o to chodzi. Jakie to są lata szalone, to jest niesamowicie. My kurwa na ryczkach za osiołkami, oni kurwa na dupy Mustangami. <laughs> No taka prawda. Elvis to se leciał, ale się bawili, a my się tero bawimy. Cofamy się do tych starych lat. Powiem tak, pięknie tu jest zrobione wszystko. Zobaczcie, jak kiedyś robili auta, ile tu było chromu, ile tu było wszystkiego. Teraz się na wszystkim kurwa oszczędza. Wszystko jest bieda, plastiki, lipa. Tu jest duszę. Auto ma duszę, auto ma duszę. Przetaliśmy, zajebaliśmy się. Mieliśmy wejść bokiem, ale niestety nie dało rady. Rzadko się zdarza, bo robimy dużo, dużo B M ek w programach. Kochamy B M korze, ale B M korze to są łajniorze. Wszyscy dają z pustym kiblem. A tu Mustang, który poli sześćdziesiąt, jest pełen kibel, a zero nie będzie. sześć dwa motor oczywiście, koni ma czterysta sześćdziesiąt.
Ja pierdolę.
Ja pier...
Miód dla uszu!
Yeah! Ale jest bujana! Jedyneczkę mu tu damy na zakręcie.
Mm. Yeah.
Jedzie się, jedzie się ciężko, auto jest bardzo wymagające, ale taka właśnie jest, była kiedyś motoryzacja i my się tym chlubimy, to dla was robimy tą ciężką robotę. Jestem tak zejsrany, jak tym jadę, że dawno jak przy największej sraczce jeszcze nie byłem tak obsrany jak teraz. Jeszcze takiej laksy turbo nie zrobiłem w gacie, jak zrobiłem teraz, jak wsiadłem do tego Mustanga. Wszystko nas...
Patrz, że są korbki z tyłu, żeby otworzyć tą malutką szybkę.
Przecież jest na bujance, lecimy, zobacz ten zimny łokieć, jak sobie jadę, kierownica drewniana, drewno, fajnie tu wszystko, ładnie tu nawiewy.
Ja pierdolę.
No nie, no przecież, no, no, no kult, klasyk.
Mega.
Ikona motoryzacji amerykańskiej, śmiało powiem, że to jest Mustang. No nie ma klimy, a zawsze gadałem, że w sześćdziesiątych latach nie, to dobrze, bo w siedemdziesiątych gadałem, że w standardzie była klima, to są sześćdziesiąte. Ale jest dźwięk tego.
Jezu.
Tak, nie udało nam się otworzyć w tamtym miejscu maski, musieliśmy podjechać do właściciela. Właściciel mówi, ty melepeto, przetłumaczyłem ci pół godziny, ja i tak chwyciłem ci y, inaczej. Słuchajcie, motor Shelby, zobaczcie tutaj ten filtr powietrza. Ja za wiele wam o tym silniku nie powiem, bo jak już mówiłem, mnie w planach jeszcze wtedy nie było. Ale patrzcie, zresztą wy też sami nie wiecie, no co mam powiedzieć, no na wypasie.
V osiem, V osiem.
No V osiem, panie, no amerykańskie V osiem od Forda, to nie jakiś tam Ford Fiesta od nas tutaj, jeden cztery, jak już mówiłem też. No kozak, no słyszeliście jak to godo. No wypas.
Wszystkie wnęki odmalowane elegancko.
Igła. Mm.
Wszystko z chromiku. Ja pierdolę.
Wypas. Tam jest więcej chromu w silniku niż...
Tutaj można jeść z tego.
Igła.
Igła.
A więc kończymy przygodę z tym wypasem. Właścicielki porwały nam tego kozaka. Dzięki bardzo, Paula. Nadia, trzymajcie się, jedźcie bezpiecznie. Na razie. Dzięki za udostępnienie tego wypasa. Uuu, uuu, se dała.